Witamy w trzecim odcinku Ziemi Obiecanej.
Co tu się dzieje?
Jest on spontanicznie nagrywany.
Kurde.
<laughs> No bo właśnie, to się tu dzieje, ucieka.
Bum. Następny.
Jesteśmy obładowani surowcami na fulla. Jezus!
Zgon.
To jest kontynuacja dalszego odcinka.
Fuck.
Szybko znaleźliśmy dużo surowców.
Dungeon.
O właśnie, i o to chodzi. Dobrze, dobrze.
Aha, tam dalsza droga.
Jezu, ej, zaraz ginę. Weź go ode mnie.
Jak?
Leży.
Nie żyje już.
Pinda. Jest.
My, nie no, tu się dużo, za dużo się tu dzieje. Następny.
Jezus, tu są kolejne. Patrz, ich tu jest.
Creeper.
No co ty gadasz? Jezus, dwa życia, ja stąd idę, chodź stąd.
<laughs> Ile tego tam jest?
Ile masz życia? Ile masz HP?
Ja jeszcze 4,5.
Ja mam dwa, weź ich tam lej, bo ja się boję. Za dużo surowców mam.
Mówiłem, było wziąć więcej tego mięsa i chleba.
No to trzeba mnie nie bić. To byśmy mieli więcej.
4 ich jest.
Jezus, jeden życia mam, nie, weź go stąd. Dwa idą za mną. Ja stąd spadam. Jesteś.
Mam 2,5, 1,5 HP mam.
Żyjesz? Chodź szybko.
Uciekaj.
Bestio. Jedna bestia mniej.
Został jeszcze jeden.
I trzeba szybko tego dangera ogrodzić światłem.
I spierdzielamy stąd. Pół HP.
Ja mam jeden, to teraz ja idę. Ej, jak coś to weźmie, szybko zbieraj i spieprzaj.
Dobra, chodź. Spierdzielamy.
Kamika! Jest!
Jeszcze dwa.
Szybko, szybko. Jezu.
Lol.
Ja wymiękam. Jak tam już jest pięciu?
Ej, ja mam pomysła, czekaj. Weź mojego diaksa.
Nie. To dawaj wszystko, co masz cenne.
Weź to. Te rzeczy najpotrzebniejsze. Te wszystkie kilofy.
No ta siekiera drewniana, no super.
A ja dam pan. <laughs> Nie.
No widzicie, obsydian nawet się znalazł.
Ej, idzie tu.
Jas. Nie! <laughs> Zabił mnie! O nie! Oh no!
Ej, on mnie teraz też zabili.
Zbieraj to szybko, ja tam lecę. Gdzie to było?
Zabili mnie.
Tak? To szybko biegniemy tam. Czekaj, bierzemy mięso i chodź.
Lol. <laughs> Ja, to jest chyba specjal to będzie.
Jesteś. Biorę całe mięso i chodźmy.
Spierdzielam stąd.
Nie, miejsce na dysku mi się kończy. No to jest zrypany komputer. Jesteś.
Mam strzałę.
No więc jesteśmy w jaskini. To szybko trzeba odnaleźć.
Tej, co padliśmy.
Tak. Miejsce na dysku już jest.
Ej, zombiak tu jest.
Przepraszam za ten błąd. Ej, gdzie ty poszedłeś? W którą stronę? Bo już nie pamiętam.
No jestem tu.
W dół?
Ja już nie pamiętam, gdzie byliśmy.
Ej, bo trzeba się spieszyć, za chwilę te rzeczy znikną. Tylko 5 minut mamy.
Już chyba zniknęły.
Nie mów tak. Nie, niemożliwe. Ej, chłopie, weź ty, a wiesz, że tego było? Jest lawa tu, czekaj, widzę. Dobra, jestem chyba. Nie! O kurde.
Co?
Ale dreria. Ile tu jest czerwonego proszku?
<laughs> Pierdzi mordy.
Jest, jest, jestem. <laughs> Spadłem na sam dół. Kurde, nie mam jak tam zejść, bo się zabiję.
A ja nie wiem, gdzie jestem.
A mam mięso, dobra. Skocz. Jest. Jest, wszystko.
Kurde, ciemno to...
Żyjemy.
Wziąłeś wszystko?
No biorę właśnie.
Widzę mojego... Dobra, teleportuję się do ciebie.
No, ty oszuści. Drzwi? Po co ty miałeś drzwi przy sobie?
Oj tam.
Ej, bo nie mam już miejsca, chodź to zbieraj.
Tam jedno.
Chodź tu szybko, no. Nie ma czasu.
Idę.
No teleportuj. Bo ja nie mam miejsca przy sobie, zbieraj to.
Hop, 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 hop.
Chcesz mięso albo coś?
Nie, mam full życia.
Kurde, muszę coś wyrzucić.
Ej, dobra, ja tam wbijam.
Po co nam drzwi?
Zabijam gnoju za to wszystko.
No to w porę. Ciekaw, którą to w tą stronę, dobra. Ej, bo tu jeszcze coś jest.
Moją końcówką miecza.
Łopata.
Weź to wszystko.
Nie, bo tu kaktusów już nie ma miejsca, dobra.
Ej, dobra, teraz się pająki, ja stąd spierdzielę.
Ja ich leję.
Nie mam jej tego miecza.
Nie masz? Coś się zbugował, dobra, czekaj.
Nie.
Dam ci, chyba.
No dawaj, ja tam wpadnę.
Dobra, mam dwa. Dam ci ten, co jest mniej. <laughs>
Ej, to będzie specjal, nie?
Jazda, jazda, jazda.
Clipper.
Jest! Dobrze, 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 dobrze.
<laughs>
Easy.
Nie ogarniam tej gry powoli.
Nie pierdyknął. Nie! Ale to był błysk, dobra, półtora życia.
Pierdek. Może wybij pająki.
Lejemy ich.
Nie.
Dobra, pająk leży. Chodźcie, chodźcie.
Gincie szkowiny.
Czekaj, czekaj!
Wybijam gnoju.
Murujemy okienko i przez okno lejemy.
Weź ten świr.
No i teraz nam nie podskoczą.
Lejemy berety. My tak mnie biją. Dobra.
Jesteś, co to było, lak? No widzisz, dobra.
Gin masz kar.
Go, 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 go!
LOL!
Mam mięso, spokojnie.
Ej, co tu się dzieje?
Ładnie się ich tu...
Pierdziele.
Ta, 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 ta.
Dobra, żelazo, żelazo.
Siodło.
O, ktoś tu jest. Pan zombie. Zlagowany jestem chyba.
Zbugowany.
Dobra, uff. Zbieramy to.
Wziąłem wszystko.
Gdzie jest mój żelazny kilof? Masz mój żelazny kilof? A to można normalnym, nie?
Nie mam. Masz normalny.
Dobra.
Łopata. Mam chleby jak coś.
To będzie na jakąś świątynię.
Ej, kakao mam. Co to jest?
Dobrze, będzie brązowa wełna.
Ile mam czasu tak w ogóle?
Nie wiem. <laughs> No to najwyżej krótszy odcinek, ale to spontaniczny.
No bo to tak... To był for fun.
Dokładnie zaraz po tym, jak się rozłączyliśmy po ostatnim odcinku, znaleźliśmy duże złoża diamentu czerwonego.
Trafiłem na diamenty. I zaczęło się dalej. Ej, chodź tu do mnie.
No właśnie. Niebo jak kopię. Będziemy mieli na świątyni już trochę.
Dobra, bo się zapuściłem.
Gdzie ty? No zaraz ci zabiją. Oddawaj moje rzeczy. A mam dwa diaksy, to może iść.
Chodź tu. Powiem ci, że mam dużo niepotrzebnego gówna.
Głęboko mamy tego Dangera.
Mam wiaderko.
Po co to robiłeś? Czy zebrałeś?
W sumie to masz.
Nie ma miejsca, bierz to. Po co mi grzyby? Dobra, to co? Idziemy jeszcze gdzieś? Szybciutko.
Grzybki są good.
Ty, tam był czerwony piasek gdzieś. Muszę go zlokalizować. O, a tu jeszcze można iść.
Nie ogarniam tej gry teraz.
O, tu jest lawusia. Zapalę pochodnie, pewnie nic nie widzicie.
Diamenty, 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 diamenty.
Masz żelazny. Ile tu jest lawusi?
Chodź tu.
Dobra, to ty...
Nie mam diamentu właśnie żelaznego.
Ja też nie mam. To gdzie on jest? Był przecież.
Na pewno masz gdzieś ten żelazny kilof.
Nie mam go.
Jak to nie masz?
No nie mam.
Czerwony proszek.
Oszukali nas. Oszukali nas. Tak. A czerwony da się normalnym? Nie wiem. Może się da. Hej, bo w naszym piecu zostało jeszcze trochę żelaza przetopionego już. I węgla.
No tam kurde nie wiem nawet gdzie ten piec był. Ile lawy, lol. Jak to bajecznie wygląda, ej. Kina zrobię nawet.
Co tutaj jesteś? Gdzie ja nie? To jesteś gdzie indziej, też mam dużo lawy.
Lawa spływa do wody.
Wow. Idę, idę, idę. Pokaż, pokaż, pokażemy widzom. O, czerwony, o, żelazo.
A widziałeś te diamenty?
Nie. To trzeba tu przyjść za chwilę jeszcze. Albo zrobić piec znowu. No dajesz piec. Gdzie ty jesteś w ogóle? Co?
Dwa diamenty, no lol.
W którą stronę ty poszedłeś?
No poszedłem, poszedłem.
<laughs> A gdzie? Co?
Wróć tam do dungeona.
No, to jestem prawie. No i w którą stronę? Dobra, widzę twój nick.
Lolu.
La, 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 la. Jestem.
No chodź już tu.
Na, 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 na.
Tylko się tam nie pchaj, bo mnie zepchasz do lawy.
Zepcham cię. A masz coś cennego?
Lol, nie, znowu spadłem. Nie miałeś tu spadać.
It's piękne, it's beautiful. Śmieszne.
Wiem.
Wow, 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 wow. Ile surowców.
Ej, nie!
Tak. Będę.
Czekaj, masz wiaderko.
Czekaj, czekaj, nie, bo ja mam swoje sposoby. Bo ja jestem zaradny Jakub.
Powiem ci, że przepięknie to wygląda.
Dobra, to chyba tyle, no już nie wiem, przedłużać, nie wiem ile nam czasu zostało.
No. I tak było fajnie.
Dużo tu... No właśnie. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.